Ruch Zero Waste ma prowokować nas do zmiany stylu życia, jak i codziennych nawyków. I już nie tylko chodzi o jedzenie, ale także o dekoracje.
Dlatego dziś pokażemy Wam, jak wykorzystać do dekorowania rzeczy, które na pierwszy rzut oka powinny trafić do kubła na śmieci. A co zrobimy? Zrobimy świece ze skorupek jajek.
Czego potrzebujemy? Skorupek jajek, wytłaczanki, sznurka bawełnianego, nożyczek, spinacza biurowego oraz starych świec. Jak przygotować jajko? Górną część skorupki rozbijamy i wylewamy zawartość. Pamiętajcie, aby nie używać wydmuszek, ponieważ jeśli dziurka będzie również z dołu, wosk się wyleje.
Sznurek na knot powinien być bawełniany, bo ten się najlepiej pali. Do końca sznurka dowiązujemy spinacz, który będzie obciążeniem i umieszczamy to na dnie skorupki.
Kiedy sznurki ze spinaczami są już na dnie skorupek, bardzo ostrożnie wlewamy wosk, który chwilę wcześniej roztopiliśmy w kąpieli wodnej.
Kiedy wosk zastygnie, docinamy sznurki do odpowiedniej długości.
Teraz została nam dekoracja. Do wytłaczanki wkładamy świece i dekorujemy według upodobań. Mogą to być liście, kwiaty czy na przykład pióra.
Z innych wydmuszek możemy zrobić wazony, w których umieścimy kwiatki. Możemy także do dekoracji wykorzystać przepiórcze jaja, żeby było ciekawie.